To, co jest u niego charakterystycznego, co określa jego indywidualność, to jest przede wszystkim absolutna swoboda operowania pomiędzy konwencjami. Krzysztof Gruse jako artysta należący do pokolenia, który z jednej strony no, w sposób poważny traktował wszystko, co się w dwudziestym wieku działało w sztuce i wyciągał wnioski dla siebie samego z różnych języków awangardowych, to przede wszystkim wykształcił bardzo indywidualny styl, który z jednej strony wiąże język abstrakcyjny, symboliczny, bardzo duże wyczucie struktur, które są często strukturami znalezionymi, ale też i wtórnie używanymi, czyli pobrzmiewają w jego twórczości i nuty, i scheda fluksusu, i abstrakcji, i ciepłej, geometrycznej. Ta ready-made'owość i zapotrzebowanie na wizerunek, który jest taką, takim signum figury, jednocześnie idzie w parze z dużymi umiejętnościami obserwatorskimi, bo mamy również i obrazy figuratywne na tej wystawie.
Te wszystkie malutkie cacuszka, które maluje na deseczkach znalezionych, znalezionych wtórnie, używanych właściwie odpadach, przewiniają się pod wpływem jego wrażliwości, jego zdolności formułowania też językowego przestrzeni semantycznej w obrazie, bo wiele z nich jest po prostu popisanych, popisanych, opisanych, mówionych jak wiersz wizualny. Ciągle zatrzymując tę swoją wrażliwość, specyficzny typ skrótu czy łączenia własnej symboliki, która bardziej wypływa z podświadomości niż z jakichś, z jakichś innych znaków, tworzy właśnie bardzo piękny zapis, można powiedzieć, własnej autobiografii, bo jest to twórczość bardzo silnie związana z jego ego, z jego życiem, z jego punktem widzenia, z jego spotkaniami, emocjami, okolicami.